Cześć, ja jestem Joanna, a to jest kolejna skrzynka pocztowa, w której opowiadam o youtuberach i internetach. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kanały kulinarne polskich youtuberów, które koniecznie musicie znać. Zapraszam. Zanim przejdę do konkretów, mam po jednej informacji zarówno dla dziewczyn, jak i chłopaków. A więc chłopacy, jeśli chcielibyście zaimponować swoim dziewczynom lub po prostu coś przeskrobaliście, najlepiej jak ugotujecie im coś zjadliwego, no i coś, co nadawać będzie się na InstaFood. <laughs> Dziewczyny, mówi się, że przez żołądek do serca mężczyzny. No okej, jeżeli chcecie coś ugotować dla swoich facetów, a matka natura nie obdarzyła Was w żadne skillsy kulinarne, to pamiętajcie, by zasubskrybować kanały, które Wam dzisiaj polecam. Mam nadzieję, że coś wskóracie. Na pierwszy ogień idzie Kitchen Killa, czyli Justin Kirchner. Bardziej kumaci w internetach rozpoznają, że jest to brat Jessiki Mercedes. No i mimo, że nie ma zbyt wielu filmów na swoim kanale, bo około trzynastu i nie wrzuca ich zbyt często, bo mniej więcej dwa, maksymalnie w porywach trzy razy w miesiącu, to myślę, że powinien dostać szansę i powinno go subskrybować dużo więcej osób, bo robi to w nietuzinkowy sposób, taki nieszablonowy. Bardzo mi się podoba jego luz, taka spontaniczność, kompletnie niczym się nie przejmuje, gotuje na luzie, jeszcze coś tam opowiada sobie i tak dalej. No myślę, że jego przepisy są takie bardzo łopatologiczne, co mam na myśli, czyli nawet jeśli masz dwie lewe ręce do gotowania, to i tak ogarniesz. Jeżeli nie, to może najwyższa pora, żeby się nad <laughs> sobą zastanowić. Mm, tak, i koniecznie zaglądajcie na jego kanał. Gdzieś tam w opisie do tego filmu y, znajdziecie y, link do jego kanału. Kolejny sztosik, który koniecznie musicie subskrybować, to jeden z moich faworytów i nie ukrywam, że subskrybuję go od kiedy interesuję się YouTube'em. Jego kanał jest na YouTubie blisko dziewięć lat, ma siedemset filmów i ludzie go kochają. Na swoim koncie ma już książkę i udział w programie Hell's Kitchen. Myślę, że dobrze wiecie, kogo mam na myśli. Siemanko, witam w mojej kuchni. <laughs> Tak, to Piotr Ogiński i kanał Kocham Gotować. No facet prowadzi to na takim luzie, z takim fajnym, pozytywnym nastawieniem do życia. Uwielbiam po prostu, jeżeli rozmawia ze swoją dziewczyną, która stoi poza kamerą i tam wymiana zdań pada i jakoś tam komentują to, co on robi. No jest niesamowity, niesamowicie pozytywny. Nie uważam, by udział w programie Warsaw Shore był jego jedną z najlepszych decyzji, ale mimo wszystko go uwielbiam i oglądam regularnie. Piotrek po prostu love.
Kolejny kanał, który koniecznie musicie subskrybować, jeżeli chcielibyście nauczyć się fajnie gotować, to D G, czyli Dariusz, który również ma kanał na YouTubie ze swoją żoną Hej Łobuzy, która z kolei ma kanał Stylizacje. E, osoby bardziej ogarniające internety z pewnością kojarzą te trzy kanały, ale jeśli nie, no to już mówię. E, D G na swoim kanale ma również, e, inne filmiki, nie tylko o tematyce, e, gotowania, e, ale myślę, że tak czy siak warto subskrybować, bo z tego, co zaobserwowałam, ostatnimi czasy zdecydowana większość to mimo wszystko jednak gotowanie. I filmiki są bardzo krótkie, proste i konkretne. Widzicie przepis, widzicie efekt, tylko szybko jest pokazane, co jak zrobić i tak dalej. Nieraz te filmy mają po dwie trzy minuty, a możecie zrobić naprawdę ciekawe, fajne rzeczy bez zbędnego opowiadania. Dariusz pokazuje konkrety i tak dalej. No i ostatnio bardzo cieszy się u niego popularnością seria Instatest. Mm, osoby, które posiadają konto na Instagramie, na pewno kojarzą, że y, też w proponowanych, w reklamach, czy nawet w kanałach, które subskrybujecie, bardzo często, y, w które followujecie na Instagramie, bardzo często są kilkusekundowe filmiki, y, z takim pięknym, estetycznym, y, gotowaniem, gdzie potrawy wyglądają no, niczym narysowane, niczym, y, z obrazka. Mm, no i Dariusz sprawdza, czy faktycznie jest to możliwe, by robiąc takie same czynności, y, jest możliwe osiągnąć taki sam efekt, taką samą potrawę, która będzie równie dobrze się prezentować, co na tym zdjęciu na Instagramie. Y, no i nie ukrywam, że te instatesty wychodzą mu bardzo ciekawie. Y, często te filmiki mają dosłownie dwie trzy minuty, ale dzięki tym dwóm, trzem minutom możecie dowiedzieć się bardzo fajnych, y, przepisów, nauczyć się bardzo fajnych przepisów. Czwarty i ostatni kanał, który chciałabym Wam dzisiaj polecić, to Damian Kordas. No i ten słodki blondynek mimo młodego wieku osiągnął w życiu już dość sporo, ponieważ jest to finalista programu MasterChef. E, tak, Damian wygrał ostatnią część programu MasterChef, no i w idealnym dla niego czasie, w idealnym momencie zdecydował się na założenie kanału na YouTubie. Myślę, że jego popularność przyczyniła się jakoś do tych subskrypcji, bo w bardzo krótkim okresie, bodajże, y, pół roku albo nawet i krócej, y, osiągnął sto trzydzieści tysięcy subskrybentów. Y, myślę, że nie jedna dziewczyna chciałaby takiego kucharza w domu. <laughs> E, tak, ale co mi się podoba, to mm, jest on tak niewinny, taki skromny, tak pozytywny, cały czas żartuje, coś tam opowiada. E, dba o to, by jego goście też byli tacy rozluźle-, roz-, rozluźnieni na planie.
E, zaprasza gwiazdy zarówno telewizji, jak i gwiazdy YouTube'a. No i sobie wspólnie tam kroją cebulkę, śmieszkują do kotleta. E, wychodzi to wszystko bardzo fajnie. Widać, że nagrania są bardziej na takim poziomie telewizyjnym i myślę, że nie tworzy on, nie montuje na przykład sam swoich odcinków, ale nie uważam, czy to dobrze, czy to źle, po prostu takie mam spostrzeżenie. E, z pewnością jego przepisy są interesujące. Bardzo mi się podoba, że jest tak młody, w dodatku chłopak i jeszcze gotuje w tak znakomity sposób. E, mimo że nie widziałam wszystkich jego odcinków, tylko taką powiedzmy część, to, to na pewno mm, obejrzę pozostałe i myślę, że śmiało mogę Wam je polecić, bo oprócz tego, że gotuję, to właśnie są to wywiady z osobami ze świata telewizji, ze świata YouTube'a, o których możecie się dowiedzieć trochę więcej w tych odcinkach. Jak był Rafał Maserak, to nawet byli jacyś inni youtuberzy i tańczyli salsę bodajże, czy jakiś tam inny taniec, chyba salsę. Był też Igor Ignacy. No, wszystko wygląda bardzo ciekawie, bardzo profesjonalnie, też bardzo pozytywnie, więc jeżeli szukacie ciekawych, prostych przepisów, a do tego chcecie się przy tym trochę pośmiać i pobawić, to koniecznie subskrybujcie Kamian Damiana. Zdaję sobie sprawę, że na polskim YouTubie jest dużo, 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 dużo więcej kanałów kulinarnych, ale zrozumcie mnie, nie chciałabym Wam polecać czegoś niesprawdzonego, czegoś, czego sama regularnie nie oglądam, dlatego dajcie szansę tym czterem chłopakom, a myślę, że nie pożałujecie. No i koniecznie zaglądajcie na ich kanały, jeśli chcielibyście zwiększyć swoje zdolności kulinarne, posłuchać jakichś fajnych wywiadów, zobaczyć jakieś ciekawe krosy, ciekawe akcje i miejsca. Gdzieś tutaj możecie znaleźć moje media społecznościowe, na które serdecznie zapraszam. Jest to Facebook, Instagram, Snapchat. Jeśli Wam się podobało, zachęcam do łapki w górę. Jeśli nie, to nie dawajcie łapki w dół, broń Boże. <laughs> A ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie się, pa!